Panowie, uroczyste otwarcie siedemnastych targów Grupy P S B za nami. Jakie znaczenie dzisiaj mają targi dla producentów, a przede wszystkim dla członków Grupy P S B?
Targi tradycyjnie od wielu lat są najważniejszą imprezą w ciągu roku z wielu powodów. Raz jest to możliwość spotkania z większością naszych partnerów, czyli dostawców i partnerów w sensie hurtowni czy, czy naszych sklepów detalicznych, bo przy tak dużej organizacji, której, której placówki są rozłożone w całym kraju, bardzo trudno organizować podobne imprezy, gdzie się mogą te osoby spotkać. Natomiast dla nas jest to również pewien element oceny rozwoju rynku i przewidywań na rynku, to co się będzie działo w skali kolejnych miesięcy. I ten optymizm, który przychodzi z wśród składających zamówienia i po stronie odbiorców, i po stronie dostawców, jest pewnym takim wskazaniem, jak się będzie cały rok handlowy rozwijał.
Targi P S B to dobra okazja do rozmowy na temat rynku, na temat kondycji Grupy P S B. Jak Grupa P S B wykorzystała dotychczasową hossę na rynku? Czy można być usatysfakcjonowanym z wyników?
Tak, od kilku lat mamy dobrą tendencję na rynku, w którym my jesteśmy przede wszystkim obecni, to mam na myśli rynek mieszkaniowy. E, tu musimy porównać dwa segmenty rynku mieszkaniowego, czyli to kolokwialnie nazywane budownictwo deweloperskie, na którym nasi partnerzy może mniej są obecni, bo zwłaszcza w mniejszych miejscowościach aż ten sektor nie jest tak aktywny, natomiast budownictwo indywidualne jest naszą bardzo silną stroną. Składy sobie dobrze radzą na rynku. Jak patrzę na dynamiki wzrostu naszych placówek, one są lepsze niż średnie rynkowe. Zwłaszcza bardzo dobrze radzą sobie placówki profi. To są nowoczesne składy budowlane, które są zarządzane w sposób jak najbardziej menedżerski, profesjonalny. I tu mogę powiedzieć, że w zeszłym roku przeciętna placówka zanotowała wzrost szesnastoprocentowy. To jest znacząco więcej niż dynamika całej branży. Ale również i inne składy miały wyniki dwucyfrowe, jeśli chodzi o tendencje wzrostowe. W detalu mieliśmy nieco mniejszą dynamikę, ale również większą niż, niż średnia rynkowa. Te proporcje się troszeczkę zmieniają, ale generalnie uważamy, że nasza sieć, placówki, które są znane, są generalnie liderami lub wiceliderami na rynkach lokalnych. Są to wizytówki i dobre miejsca do robienia inwestycji, czy to przez osoby indywidualne, czy przez firmy profesjonalnie zajmujące się budownictwem. Dlatego generalnie uważam, że te ostatnie lata zostały dobrze spożytkowane przez naszych partnerów.
Jaki jest aktualnie udział Grupy P S B w rynku dystrybucji materiałów budowlanych?
Znaczy to trudno bardzo powiedzieć jednoznacznie, dlatego że ten rynek materiałów budowlanych jest bardzo różny, składa się z różnych dziedzin. Jest budownictwo drogowe, jest budownictwo deweloperskie. To, co i kolega powiedział, my głównie jesteśmy obecni na rynku remontowym i rynku Polski powiatowej, czyli głównie domki jednorodzinne bądź niewielkie deweloperki. Natomiast szacujemy, że w globalnym rynku dystrybucji materiałów budowlanych na udział jest w granicach czternastu do piętnastu procent. Dlaczego około? Dlatego, że nikt dokładnych danych nie wie. Często ten rynek w przypadku, czy dane obrotowe są powielane, mnożone i tak dalej, także ciężko jest bardzo to określić.
Ja może dodam, są różne analizy i różnego typu agencje badawcze oceniają wielkość rynku dystrybucji materiałów budowlanych na skalę czterdziestu paru do około pięćdziesięciu miliardów złotych, z czego prawie połowę ma sektor nowoczesny, kanał nowoczesny, czyli markety Dom i Ogród, i one z roku na rok w tym torcie mają coraz większy udział. My w rynku detalicznym szacujemy nasz udział już na około dziesięć procent, natomiast jesteśmy, jesteśmy bezwzględnym liderem w rynku hurtowym. E, tutaj mamy dwudziestokilkuprocentowy udział. No i znowu kwestia tego, jaką definicję rynku przyjmiemy, bo y, trzeba pamiętać o tym, że w dystrybucji materiałów budowlanych również uczestniczą w pewnym stopniu producenci, którzy bezpośrednio dostarczają i tu są szacunki mówiące o około ośmiu procentach jest to rynek producencki. Niemniej jednak nasza, nasz udział, tak jak powiedział kolega, jest w ogólnej tej skali kilkunastoprocentowy, natomiast w dwóch segmentach jest on inny. Liderem bezwzględnym jesteśmy na, na rynku składów i hurtowni, ale również istotnym graczem z liczbą już dochodzącą do dwustu dziewięćdziesięciu placówek. Jesteśmy najbardziej liczną siecią marketów Dom i Ogród w Polsce.